No i co? Zdejmujemy taśmę. Patrzcie, powolutku. Wszystko już jest tutaj suche. Tak więc wyszło fajnie. Lustereczko, nie widać tutaj różnicy, bo kolor R902, jak dobrze zapamiętałem. Tak więc to jest już tutaj to samo, dotąd pomalowane, tu zakurzone. Więc jaka rdza, nic nie było. A ja idę jeszcze, pokażę wam, będziemy jeszcze, będę dociągał szpachlę na drzwi suwane, bo jak poszlifowaliśmy podkład, to wyszły tutaj, tu wyszedł dołeczek, tutaj po całości od zamykania, więc uważajcie, jak zamykacie drzwi, tylko za klamkę, bo to jest od zamykania. I tutaj tak samo widać go było i tak w słońcu, jak się przyjrzeliśmy, nie wiem, czy pamiętacie w tym odcinku. Także to jeszcze wyszpachlujemy. To tutaj dokładnie tu najbardziej, ogólnie po całości tutaj. No i tutaj ten punkcik, widać, że tu jest dołek. Podkład nam wszystko pokazał, resztą już się nie przejmujemy. Idę kitować, wkładam was na stojak i działamy, póki jeszcze widno, bo już zaraz zachodzi słońce.
Nowy zapach, szpachel.
No i co, widzicie? Kilka małych dołeczków, a tyle kitowania. No ale życie. Tu jeszcze zobaczcie, maska pod spodem od klepania. Też troszkę przekrzywiona. Zaraz wjadę ze szpachlą z aluminium. Od spodu delikatnie, tylko chyba do tego kancika. Wyszlifuję się, podmaluję przy okazji malowania maski, nie będzie śladu. No i dobra, mamy wszystko przeszlifowane, otłuszczone. Można zaciągać kitem. Jest tu trochę poharatane, chyba od druta, tego do wyciągania. Tu jeszcze też kancik lekko do przeszlifowania, ale to przed samym malowaniem. Teraz zaciągam tutaj kicior. Włączam wam timelapsa, nie będę przeciągał.
No i co, maska pokitowana, już Wam ją pokazuję, jak to zaszpachlowałem. Takie cudo. Jutro się oszlifuje, zrobi się tą dziurkę, a jak nie, to ją zaszpachluję całkiem, chociaż lepiej, żeby taka była. To wjadę tutaj szlifiereczką, zrobi się fajnie kółeczko, blacha nam sama pokaże. No i co, tu się wygładzi, tu się lekko zakurzy i tralalelo tralala. Na dzisiaj już koniec, bo jest wieczór, więc tu już sprzątamy, zakładamy zaraz drzwi. To jeszcze może Wam zrobię timelapsa. I co, widzimy się jutro. Tu jeszcze taki pacjent, tu bez sensu szpachlować te dołeczki, jak widać. Cało szlifuję krążkiem i będzie podmiernik. No i co, prawie mamy. Grubo podkładzik. Może epoksydowy damy. Zobaczymy. Zobaczymy jutro. Na razie. Dzień dobry wszystkim, witam w nowym dniu. Zapraszam do subskrypcji, kto ogląda, a tego jeszcze nie robi. Nic Was to nie kosztuje. I co? Dzisiaj szykujemy maskę do malowania. Pokażę Wam, jak wyszły te progi, bo już wszystko jest fajnie suchutkie. Lecimy. Patrzcie, tutaj narożnik, tutaj ten baranek, tu fajnie wszystko Śliskie w połysku. Cyk. Tego nie będzie widać, ale to jak widać też fajnie pomalowane. To kupujemy nowe, bo nasze wygląda mniej więcej tak. Więc nie ma sensu tego ratować, bo tu by trzeba było łatkę wspawać. Tu ten dół jest zgnity, więc szkoda zachodu. Tutaj to, co widzieliście w poprzednim odcinku, ta klapka zapodkładowana epoksydem w sprayu. Wszystko było zdarte do gołej blachy, także jutro przyjdzie lakier, jutro to pomaluję. To wleci nowe. Tutaj zobaczcie sobie lustereczko. Tu widać troszkę jeszcze te nierówności, bo tu był wspawany ten próg jakoś dotąd. Chyba tak jakoś. Ale tu przyjdzie naklejka, także nie będzie się to rzucało w oczy. Tutaj wywinąłem sobie papierek i nakleiłem tutaj wzdłuż kancika. Także to się zapoleruje, żeby nie było widać tej różnicy. Tutaj tam się gdzieś lekko tylko zakurzyło, dotąd się odciąłem tą naklejką, więc tutaj nie ma. Jakby zdrapać, to tutaj nie będzie żadnego uskoku. Tutaj też tak minimalnie wystarczy to przematowić 2000 mokrym papierkiem, przepolerować. O, i tutaj nie będzie śladu. Tutaj dotąd. Tu już nie malowałem, tu tylko trzeba będzie przepolerować ten kawałek słupka. A tu wszystko też pryśnięte. To się później pomaluje całe na czarno, więc jak coś jest brudne, to nie problem. Więc tu fajnie gładziutko. O, tu widzę jakiś mały zaciek wzdłuż krawędzi, ale to równo z uszczelką. Proszę. Także tutaj się coś tam zebrało. Jak na takie amatorskie lakierowanie na podwórku, to myślę, że jest lepiej niż dobrze. Tutaj dotąd zakurzone. Więc tutaj lustereczko. Tutaj dół też siknąłem. Jak już miałem farbkę, także tutaj wszystko. Hammerite, nie? Był hammerajcik? Był hammerajcik. Ta konserwacja. Tu taki mały sopelek, to go obetniemy, żeby sobie tutaj nie wisiał. Także to tutaj też było pryśnięte, zakurzone. Tutaj, ale tu już <laughs> zamknęliśmy i znowu dotknęło drzwi. Więc to ogólnie brązowe nie jest rdza, tylko to jest tutaj z tej uszczelki te resztki farby, gumy z rdzą. Tutaj hamerajcik, tu dzisiaj wlecimy tym klejem do szyb, bo akurat dzisiaj nie pada, więc to się fajnie, o, tu malanek poleciał po plastiku hamerajtem, no ale dobra. To się i tak psiknie później na czarno, więc będzie nówka, a to spróbujemy, jak będzie klej do... Chociaż w sumie można zamazać klejem do szyb aż dotąd. To będzie takie czarne, że ręce będziesz miał czarne jeszcze przez tydzień, będziesz pamiętał, że robiłeś coś klejem do szyb. Dobra, jeszcze idziemy na drugą stronę.
No i co, druga strona, tutaj szerszy ten słupek? Nie, taki sam jak z tamtej strony, ale tutaj słyszycie, że tu jest dotąd zakurzone, to się wypoleruje. Tu jak fajnie gładziutko. Tu jednak został troszkę ślad po tym przejściu do tej naklejki, ale to przynajmniej do tej naklejki się, do tego śladu się naklejką wkleimy, więc będziemy <laughs> przynajmniej wiedzieli, dokąd było. Tutaj mały zaciek, bo tu pistolet w pewnym momencie mi prysnął. No ale to się zetnie. Jak będzie już fajny, mocno twardy lakier za kilka dni, czy tam za kilka tygodni, to wtedy zetniemy, zapolerujemy. Tu i tak jest tak chropowacie, więc to się tu zgubi. Tutaj jedna kropla deszczu, ale to się też zapoleruje. No i co, po panu blacharzu już prawie nie ma śladu. Tu nie pamiętam, on jakoś dotąd skończył. W sumie nie wiem, czy dotąd jakoś tutaj to wymieniał. Nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że było dużo roboty. Tu tak samo ten dół, kto pamięta, proszę, lekko tylko pryśnięte tą konserwacją i zamalowane farbą wczoraj z pistoletu przy okazji cały ten dół. Tutaj tak samo, nic tu nie dawałem w końcu, tylko tą konserwację. Pod spodem hamerajcik. Zobaczcie, nic to praktycznie się nie rzuca w oczy. O, tylko tą gumeczkę ładnie wyczyścimy albo pomalujemy na czarno i po problemie. Więc można. Zaraz lecimy z następnym frontem robót, to będę pokazywał co po kolei, bo sam jeszcze nie wiem.
Może przyjdzie ta farba.
Dobra, froncik robót taki. Pierwsze co, szlifuję te drzwi, co tutaj dokładałem kicior, bo możliwe, że tutaj jeszcze trzeba będzie dołożyć, tutaj raczej nie. Więc biorę klocek, papier, nie wiem co tam mamy, 180 chyba. Duży klocek i puder kontrolny najpierw i szpachlujemy. Szlifujemy, później szpachlujemy.
No i co? Drzwi oszlifowane. Tutaj już jest fajnie. Tu damy podkład akrylowy znowu. Tutaj czarny jeszcze dołeczek. Trzeba dołożyć szpachli. Tutaj też dołeczek. Tutaj dół git. Ale sami widzieliście wczoraj, że to już taka resztka szpachli. Najwięcej, praktycznie większość co sobie zrobiłem szpachli poszło tutaj. Nie myślałem, że aż taki wielki klocek, ale tak pokazuję, że jest teraz płasko. Tutaj też jednak dołeczek i tutaj minimalnie. Ale dokładam, poszlifuję i podkładzik. Będę jeszcze przy okazji podkładował. Co? Co będę jeszcze podkładował? Może te drugie drzwi. Zobaczymy. Yo. No i zaszpachlowane. Tutaj cieniutko. Tu dałem kilka kropek, żeby nie zapychać tego akrylem. Tutaj też cieniutko. Teraz biorę się za maskę od spodu. Pokażę wam, będziemy to szlifować. Pokażę, jak to wyschło. Zrobimy ten otworek taki, co powinien być, a go chwilowo nie ma. Idziemy.